Kamion pod železničním mostem dnes ráno, v Němčicích nad Hanou každodenní záležitost.
Codzienny obrazek, tiry pod mostem kolejowym o poranku w Niemczy pod Haną. Kierowcy nie respektują oznakowania.
Řidiči totiž nerespektují dopravní značky, některým průjezd vychází jen o pár milimetrů.
Niektórzy przyjeżdżają o włos.
No to jo. Ale ten zhrnul si ten kšilt.
Most ma za sobą dziesiątki wypadków.
Most má už za sebou desítky nehod.
Na początku września jeden z tirów nie zmieścił się pod spodem i zniszczył poszycie auta.
Začátkem září se pod něj nevešel kamion s cizí poznávací značkou. Narazil do mostu a zničil korbu auta. Poslední vážná nehoda se tady stala před 5 lety.
Poważny wypadek wydarzył się 5 lat temu. Tir przesunął most o 2 metry, szkoda ponad 2 miliony koron, a kierowca wylądował w szpitalu.
Tehdy náraz posunul most o téměř 2 metry a způsobil škodu za více než 2 miliony korun. Řidič pak skončil v péči lékařů.
Z důvodu častějších nárazů a kvůli vzniku trhlin je na mostě od loňska snížená rychlost na 30 km za hodinu.
Ze względu na zniszczenie mostu od zeszłego roku jest zmniejszona prędkość pociągów do 30 km. Tego lata zastąpimy zniszczoną konstrukcję tymczasową przeprawą, która umożliwi jazdę 70 km na godzinę.
Letos konstrukci nahradíme mostním provizoriem. To vlakům umožní projíždět alespoň 70 kilometrovou rychlostí.
V těsné blízkosti mostu bydlí Martin Kleveta, svědkem nárůstu nehody už více než 40 let.
Od 40 lat w pobliżu mostu mieszka pan Martin, który był świadkiem wielu wypadków.
Stává se to i v noci. I v noci jsou nárazy tady do toho mostu a je slyšet velká rána, která nás třeba vzbudí.
Zdarza się to i w nocy, kiedy rozlega się wielki huk, który nas budzi.
Problémem jsou i řidiči, kteří se před mostem otáčí a tím ničí obecní majetek.
Problemem są kierowcy, którzy przed mostem zawracają i niszczą pobocza.
Podívejte se, tady v podstatě vidíte, jak vycouval kamion a je to celý prohnutý, to znamená, chtělo by to celý vybrat, znovu spravit.
To są efekty jazdy tirów chodnikiem, który się zapadł.
Prostě je to obrovský problém.
Władze miasta starają się od lat, żeby tędy wysokie auta nie jeździły.
Vedení města už řadu let bojuje za opatření, aby sem už vysoká auta nejezdila.
Jak dotąd udało im się tylko oznakować okoliczne drogi.
Zatím se jen podařilo umístit zákazové značky mimo obec. Situaci vyřeší až stavba vysokorychlostní železnice mezi Přerovem a Brnem.
Sytuacja się zmieni dopiero po wybudowaniu kolei dużych prędkości między Przeworcem a Brnem, ale dopiero za 3 lata.
Začít by měla nejdříve za 3 roky. Při jejím vybudování bude stávající most zbourán, o pár metrů dál ho nahradí nový s vyšší průjezdnou výškou.
Podczas budowy stary most zostanie wyburzony, a parę metrów dalej powstanie nowy, szerszy i wyższy.
Vítězslav Mikulčík, Česká televize.